Muichiro Tokito, Hashira Mgły, jest jednym z tych, który zasługuje na ogromny podziw oraz szacunek. Oto dlaczego. Został Hashirą w wieku 14 lat, ale to nie wszystko. Został Hashirą po 2 miesiącach od rozpoczęcia treningu, co czyni go największym młodocianym geniuszem wśród całego korpusu. A jego opanowanie oddechu mgły jest po prostu mistrzowskie. Walczy z taką precyzją i chłodną strategią, że przeciwnicy nawet nie rozumieją, co tak naprawdę się wydarzyło, dopóki nie dostali ostatecznego ciosu. Samodzielnie eliminuje demona wyższej rangi i pomimo młodego wieku przewyższa siłą wielu starszych rangą wojowników. Muichiro nie pamięta swojej przeszłości. W odcinkach, kiedy go widzimy po raz pierwszy, wydaje się oderwany od rzeczywistości. Jest chłodny i zamknięty emocjonalnie. Jednak to jest efekt traumy po śmierci brata bliźniaka, którego brutalnie zabił demon. Jego emocje i wspomnienia wracają wraz z rozwojem historii. Przypomina sobie swoją rodzinę, brata i to, kim naprawdę był. Ale to wspomnienie nie osłabia go. Sprawia, że osiąga swój potencjał. Przestaje być bezwzględną maszyną, bezwzględnym Hashirą, a staje się pełnoprawnym wojownikiem. To jego cicha droga do człowieczeństwa. I to jest jeden z najbardziej głębokich psychologicznych wątków w całej serii. A teraz koniecznie zasubskrybuj ten kanał, żeby być na bieżąco z informacjami ze świata anime.